Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do dwudziestego piątego odcinka mojej serii z gry Far Cry sześć. Słuchajcie, yy, trochę pozmieniałem. Zrobimy sobie teraz inne zadanie, a z El Tigre spotkamy się kiedy indziej, a, a zaczniemy zadanie na poziom szósty. Za moment wam pokażę. Yy, będzie to zadanie już w, obo w obozie Maximas Matanzas. Musimy się I teraz, teraz robimy zadanie sprawdź, co słychać u, u Tali. Także tym się zadaniem zajmiemy, zanim zaczniemy. Zostaw łapę, zostaw suba. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Que vola?
Eee, zobaczmy, co się wydarzy w dzisiejszym odcinku.
Sounds like I missed the best show ever.
Także zobaczmy, co się wydarzy u, u Tali.
It's a drone.
Także rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
We hit Maria's rum factory. We fucked up her billboards, and the bitch didn't even bat a fake eyelash.
A zadanie się nazywa Słowa jak kule.
Meanwhile, Maximas Matanzas is dead, and I'm still stuck in the swamp.
Pewnie będziemy musieli coś jej pomóc robić znowu.
We've spilled real blood, Danny, and Marquesa doesn't even have a scratch on her.
Miejmy nadzieję, że nam się uda.
Fuck this. I'm gonna call out her bullshit right to her face.
Oby nam się udało, zobaczymy.
Marquesa's putting on a P R event, some kind of tour for foreign journalists. If you can get us passes, I'll give her a one-on-one performance in front of the whole world.
Aktualnie mamy właśnie rangę, rangę poziomu szóstego i możemy to zadanko wykonać.
Force them to hear the truth.
Oby nam się udało to zrobić za pierwszym razem, oby nie było porażek.
Let's fuck up Marquesa's show.
Dobra, lecimy. Teraz musimy dokąd dojechać. Moment, dokąd dojść. Tutaj mamy, akurat tu musimy dojść, tak? Mamy coś w ogóle do, coś do szybkiej podróży, coś czy nic? Dobra, weźmy tak, dobra, po, to pojedziemy. Pojedziemy samochodem.
Hey.
Dobra, zobaczymy. Chyba pojedzie z nami, idzie z nami, nie? Chyba, więc idziemy. Po prostu tak wybrałem dla was zadanie takie. A mówię, a, a kiedy indziej spotkamy się z El Tigre. Po prostu takie zadanie dla was wybrałem.
That me.
Mam nadzieję, że zadanko wam się spodoba. Bo teraz tak, lecimy. Leć, leć, leć. Dany. Leć wraz z Guapo. No i co?
What's up?
Już? Dobra. Już możemy iść sobie dalej. Tak, już pójdziemy sobie dalej. Mamy w miarę blisko to zadanie, więc chyba w miarę blisko. Oby nie było jakieś takie trudne. Dzisiaj takie zadanie, mam nadzieję, że to nie, nie będzie trudne.
Weźmy od razu to. Chciałem to, to od razu ogarnąć zadanie. Dobra, idziemy spokojnie sobie tutaj wskoczymy i lecimy do dzisiejszego zadanka. Mam nadzieję, że Wam się zadanie spodoba. W tym dwudziestym piątym moim odcinku z tej gierki. Dobra, idziemy. Lecimy, lecimy, dobra. Ale lepiej wolę podpłynąć. Chociaż może zaraz ktoś się wynurzyć. Dany, no nie tak mocno, bo zaraz się może nam... Zaraz możesz nie mieć powietrza. Dobra, i teraz możemy sobie przejść się na piechotę trochę. Jeszcze pływasz, Dany? Dobra, płyniemy. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, co to za zadanie będzie nas dzisiaj czekało. Weźmy, może sam samochodem będzie szybciej nam jechać.
Gonna grab a ride.
Tak, tak, tak. Weźmy samochód. To sobie jeszcze oznaczmy trasę, w którym to kierunku mamy tam dojechać. Mamy dojechać. O, już mamy trasę oznaczoną i będziemy szybciej. Być może
You called for this? Nice choice.
zrobimy szybciej to zadanie. I jak starczy nam czasu, to zrobimy następne.
Sorry, Guapo. So loud.
Więc, więc teraz robimy zadanie od, od Tali. Zobaczmy, jakie to zadanie będzie. Spokojnie. Pewnie coś y, będziemy strzelać na pewno, znając życie. Ale miejmy nadzieję, że pomożemy y, Tali w tym zadaniu. Ona nam właśnie to zadanie zle-, zleciła. Dobra. Sobie tak. E, uwaga, sobie tutaj pojedziemy. Zobaczmy za moment, co to za zadanie będzie na nas czekało.
Come on.
Uwaga, o, uwaga. Jeżdżą też tak jakoś dziwnie te samochody. Może ja, może ja i za szybko, ale ja chcę jak najszybciej to przejść, żeby zrobić jak najwięcej.
Pojedziemy w tą stronę. Zobaczmy, co za, co za zadanie nas będzie czekało dzisiaj. Tutaj, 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 prosto, prosto. Jest w porządku. Dobra, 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 dobra. Ajejku. Dobra. Jednak trochę za, za szybko jechałem. Jadę. No ale cóż. Chcemy zrobić jak najwięcej. No musimy trochę przyspieszyć. Mam nadzieję, że, że odcinek Wam się spodoba.
Clara, I need press passes. I'm coming up to Maria's T V station.
To, jak słyszycie, Dany rozmawia z Klarą.
Anything you can tell me? Press passes. I won't ask. Look, Danny, they're holding one of our guerrillas inside, so free them if you can.
Ojejku. Dobra. Miejmy nadzieję, że to nie będzie takie trudne zadanie do zrobienia.
I'll do my best. Gracias, Clara.
Czyżbyśmy... No na pewno będziemy strzelać. Widać, że będziemy strzelać. Tak. To teraz możemy wyjść. Weźmiemy... Czekajcie, weź... Wyjdź. Dany, wyjdź. Teraz postrzelamy. I zobaczmy. To może wiecie co? A, jest Guapo, dobra. Jest Guapo i zajmiemy się właśnie tym zadankiem. Teraz. Co my tutaj jeszcze musimy zrobić? Tam do, tu wejść, czy jak? Damy radę tu wejść? Damy radę tu wejść. To najważniejsze. I pójdźmy sobie może górą. Coś by tu trzeba było zrobić. Tu Guapo, jak widać, idzie za nami, tylko klucza nie mamy niestety z tej strony, ale zaraz powinniśmy sobie ten klucz ogarnąć. Z tego co pamiętam, gdzieś w którejś misji my tu, my tędy byliśmy, my tam gdzieś byliśmy, ale coś mi się zdaje po tym pomieszczeniu, że my tutaj właśnie byliśmy, trochę postrzelamy. Teraz musimy... Dobra, tutaj mamy następnych, więc się dowiedzieli, że my jesteśmy. Dobrze, że Guapo jest za nami, jest z nami. Guapo, dobra, teraz tutaj. Mam nadzieję, że się uda to ogarnąć, tą misję. Dobra. I teraz sobie Hmm, to jest tak. To, to jest tego gościa musimy pokonać, dobra. Pokonaliśmy go i teraz to musimy rozwalić. Dobra, udało się. I jeszcze mamy z której strony gości do rozwalenia. Czekajcie moment. Pójdźmy sobie tędy. Tak, bo ten wchodzi tutaj, więc chyba, że się udało tego gościa pokonać.
Guerrilla, there's soldados on the road heading to your position.
Tak, i teraz możemy sobie to weźmy rozwalmy, bo to jest yy, to jest alarm, że oni mogą alarmy włączać, że, że potrzebują pomocy. Bo tu jest gdzieś łapo, dobra. O, ktoś w drzewo walnął, dobra. Tutaj, a my tutaj tego gościa pokonamy, dobra. Tutaj mamy, ojejku, tylko, tylko żeby nie przegrać. Ktoś nas, ktoś nas potraktował światłem. Guapo idzie gościa pokonać. Musimy trochę powalczyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Dobra, to jest, to jest tutaj. Coś mi się zdaje, że jedno zadanie też robi, robiliśmy w tym miejscu, ale no mi się tak wydaje właśnie, że jedno zadanie robiliśmy w tym miejscu. Dobra. Weźmy po prostu inną broń sobie.
They're almost at your position.
Wiecie, zobaczymy, co my tu jeszcze musimy zrobić. Wszystkich pokonywać. Dobra, teraz tak. Tutaj wejdziemy. Coś jest do wzięcia. No tak jakby coś było, bo tędy wejdziemy tędy, wejdziemy tędy. Ale tu mamy gości, których można pokonać. Tak, czekajcie. Dobra. Jest dobrze. Guapo też pomaga. Teraz tego musimy gościa pokonać. Dobra. Jest dobrze. Teraz co nas będzie jeszcze czekało? Co, do góry, czy... Pójdźmy do góry, pójdźmy do góry. Zobaczymy.
Czy coś jeszcze, czy już wszystkich Guapo też załatwił jak my? Nie, to my musimy tu czy gdzie? Coś musimy rozwalić. Czekajcie. Coś musimy tutaj jeszcze zrobić. Czekajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Ktoś chyba w... nas chce zaatakować z samolotu, czy, czy skąd? Chyba z... Czekajcie, bo ja nie widzę tego, tego kto strzela. Nie widzę tego, kto strzela. Czekajcie. A tu jest helikopter. Czekajcie, bo skądś tu strzelają? Skądś tu strzelali? Ale tu Guapo poradził sobie z jednym z, z gości. Teraz wejdźmy sobie tutaj. Czekajcie. Zaraz, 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 bo naprawdę nie widzę. O, tu jest samolot, dobra. On, on strzela, czy... Nie, on tylko lata, tak? Ale ktoś tu strzela. Na sto procent ktoś strzela, bo nie daje nam spokoju.
A key. I'll keep this.
Miejmy nadzieję, że nam się uda to ogarnąć. Ale z której strony to strzelają? A tutaj, no! Dobra, no zobaczymy. Tutaj nas, na nas polują, jak widać. Weźmy ten Supremo. Dobra, może się uda, czy nie uda. Nie udało się tym razem, bo Supremo jest za, za mocne. Ale weźmy tak, zróbmy. Dobra, zobaczmy. Teraz musimy poczekać, aż Supremo dopiero się naładuje. Jeszcze musimy tak jakby dwie rzeczy z tej strony pokonać. Bo to jest samolot następny. To musimy pokonać. Dobra, zobaczymy. Może się uda to przejść. Już, już to zajmiemy, już to przejdziemy i będzie może fajnie, może się uda. Miejmy nadzieję.
Musimy przejąć bazę F N D F. Tak nam Talia kazała. No to to zróbmy w końcu. Teraz tak, idźmy do góry. Tutaj nikogo już tak nie ma. Tutaj jest samolot, ale... Czekajcie, czekajcie, bo tu jeszcze ktoś będzie strzelał w nas. Ktoś strzela. Jak wiecie, musimy poczekać, aż Supremo się naładuje. I wtedy przejmiemy tą całą bazę. Szkoda, powiem wam, że szkoda, że te Supremo tak się aż wolno ładuje. No dobra. Jakbym miał Supremo, to bym od razu już to zrobił i byśmy już to przejęli tą całą bazę. Musimy chwilę poczekać, tylko dobrze nam ten, ten samolot na razie nic nie robi. Także poczekamy, poczekamy chwilę jeszcze, aż naładuje nam się Supremo i już będzie wszystko pokonane. Dobra. Także miejmy nadzieję, że nam się uda. No dzisiaj wybrałem dla was takie zadanie, bo po prostu. A mówię, a z El Tigre spotkamy się w innym odcinku, w innym, innym czasie. Dobra, spróbujmy. Musimy ten samolot, tylko musimy też znaleźć, musimy też poczekać, poczekać, aż nam się Supremo naładuje. Jest już prawie, prawie, także już zaraz powinniśmy tą bazę przejąć. Mam nadzieję, że za moment nam się to uda zrobić. Także zobaczymy za moment i przejmiemy tą bazę na szczęście. I już damy radę. Komuś... Powiem wam, że te Supremo się za wolno ładuje. Naprawdę za wolno. Supremo się naprawdę za wolno ładuje. Powinni zrobić, że... Ja wiem, że to jest ten, ale powinni zrobić, że trochę szybciej, żeby się to ładowało. Napiszcie w komentarzach, czy też tak o tym sądzicie, jak ja.
Dobra, poczekamy, poczekamy, bo i tak musimy jeszcze poczekać, aż się Supremo naładuje i będziemy mogli, będziemy mogli sobie powoli już rozwalić ten samolot. On tu lata, on tu lata, więc my go już tak mniej więcej na widoku mamy, wiemy, gdzie on lata, więc go mam na widoku, tylko muszę poczekać, aż on tam się, aż mi się Supremo naładuje, żeby, żeby móc rozwalić ten samolot. Dalia nam dała takie zadanie, przejąć bazę F N D F. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Strzelają czy nie? Jeszcze nie. On, on lata. On patrzy, że nas nie ma, że, że my nie strzelamy za chwilę.
Repinga.
Czekajcie, bo jeszcze Supremo niech się nam naładuje. Miejmy nadzieję, że to już będzie koniec tej misji. Miejmy nadzieję, że to już będzie koniec, koniec tej misji z tym, żeby to tą misję wykonać. Mam nadzieję, że to już będzie koniec tej, tego zadania. Dobra, spokojnie. Jakoś to zaraz powinniśmy ogarnąć, tylko niech się to Supremo zrobi. Trochę, tak jak mówię, za wolno. Za wolno się to Supremo e, ładuje. Naprawdę strasznie za wolno. Dobra, jeszcze kawałeczek, kawałeczek, jak widzicie. I będziemy szukać tego samolotu. I będziemy po prostu starać się go pokonać, ten samolot. A on samolot jest tutaj. Tak, on jest blisko nas już teraz.
Dobra. Dobra. Żeby on nas widział. Za moment się jeszcze przejdziemy. Jak wiecie, możemy tak się z lekka przejść chyba, żebyśmy mogli ee, wiecie, gdzie jest ten samolot? Tu jest samolot, on tu leci, ale nie ma Supremo, jeszcze nie ma Supremo. Które trzeba... O, jest Supremo, tylko że nie ma tego samolotu chyba. Teraz akurat nam się Supremo pokazało, więc za moment powinniśmy znaleźć ten samolot. Tutaj on, on leci, on zaraz będzie. I chyba nam się uda przejąć tą bazę. Zobaczmy. Ten samolot będzie pokonany? Tak. I udało nam się. Dobra, i o, o to nam przecież chodziło, żeby przejąć tą bazę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Sorry, że tak długo czekaliśmy, ale sami yy, widzicie, sami widzieliście, że tak długo się Supremo ładowało. I tą bazę właśnie przejęliśmy. Teraz zobaczmy, co nas jeszcze będzie czekało. Pewnie będziemy musieli wrócić do Dali. Tak, zadanie ukończyliśmy. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzisiaj taki w miarę krótki. W następnym odcinku, czekajcie, w następnym odcinku zrobimy w następnym odcinku zrobimy to zadanie. W następnym odcinku zrobimy, za chwilę wam pokażę to zadanie tutaj, czyli, czyli w tym miejscu zrobimy zadanie. Oczekujcie kolejnych odcinków. Dzisiejszy taki odcinek taki w miarę krótki. Mam nadzieję, że i taki odcinek wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej.